Zapraszam do zakupu najtańszych coinsów w sieci do FIFA 15. Najszybsza dostawa, wiele form płatności, polecam. Siema, tutaj Koza, kanał Koza Sport, witam was w kolejnym odcinku Pod Lupą. Dziś testujemy sobie fioletową wersję Harry'ego Kane'a i na samym początku powiem, że ja wiem, że TOTS tej karty, jeżeli wyjdą wreszcie te TOTSy, będzie zdecydowanie lepszy niż fioletowa wersja, ale podczas kiedy już będzie trwało Team of the Season, nie będę miał czasu, nazwijmy to, testować na przykład takich kart jak Harry Kane, bo po prostu tych nowych będzie bardzo duży natłok, a poza tym Sosek, jeden z was, jeden z moich widzów, któremu jestem naprawdę mega wdzięczny, udostępnił mi konto właśnie z fioletową wersją Anglika, tak więc no po prostu grzechem by było nie skorzystać i nie sprawdzić sobie karty tego zawodnika, która wygląda całkiem nieźle. Zacznijmy od tych statystyk, które są na samej karcie. 78 tempa, 87 strzałów, 75 podań, 80 driblingu, 42 obrony i 80 fizyki. Jeśli chodzi o te rozbudowane statystyki, tam jest naprawdę duża różnica. Niektóre statystyki, tak jak na przykład siła strzału na poziomie 92, longshoty na poziomie 86, wykończenie na poziomie 85, są znakomite, ale niektóre naprawdę sprawiają, że trzeba dosyć jak gdyby wyczuć tą kartę, żeby dobrze nam się nią grało. Chodzi mi przede wszystkim o siłę, agility, acceleration i 3 gwiazdki sztuczek, ponieważ żadna z tych statystyk nie jest na tyle dobra, że mogła być atutem tego zawodnika i niestety często ciężko jest uciec obrońcom. Tak więc jeśli na przykład lubicie szybkich zawodników, Harry Kane może nie być do końca dla was, ale jak wiecie, ja lubię niskich, szybkich zawodników, a Harrym Kane'em po pewnym czasie grało mi się dobrze. Przede wszystkim, jak widzicie tutaj, używałem go w składzie, który ma skrzydłowych. Nie radzę go dawać w formacji, gdzie macie dwóch napastników, jest to idealny zawodnik, żeby do niego dośrodkowywać, żeby po prostu mieć dwóch gości, którzy będą rzucali te piłki, niekoniecznie na dobieg, wystarczy już tak na wzór FIFA 14 dorzucać piłkę w pole karne i naprawdę Harry Kane jest w stanie wykończyć niesamowicie. No i tutaj widzicie jego statystyki w tym składzie, całkiem nieźle, 10 spotkań, 12 goli i 4 asysty. Myślę, że bramek byłoby zdecydowanie więcej, gdyby nie to, że nie wiem, czego to jest kwestia, ale miałem ogromnego pecha tym zawodnikiem. Tutaj macie po prostu festiwal słupków i poprzeczek. Tu w ogóle dwa słupek i poprzeczka w jednej akcji, jeszcze byłem bliski wyjęcia piłki, ale to już jest nieważne. Naprawdę Harrym Kane'em miałem ogromnego pecha, no zobaczcie tutaj kolejna akcja. Tyle razy, ile obijał on pręty, było to naprawdę, naprawdę to jest coś dziwnego, ale zobaczcie, jak dobrze ustawiają się w tych wszystkich pozycjach, naprawdę positioning tej karty jest znakomity. Tu już widzicie też dobre podania, naprawdę Harry Kane z tymi swoimi 70 podaniami może nawet być wykorzystywany jako fałszywa dziewiątka w formacji 4-3-3 w piątym wariancie, jeżeli nie lubicie sztuczek, no bo niestety jeśli chodzi o sztuczki, tutaj jest problem. Tu już widzicie, tak jak mówiłem, doskonałe wykończenia głową. Harry Kane nie dość, że jest dosyć wysoki, to naprawdę dobrze skacze i można go używać jako takiego centralnego zawodnika, jako kogoś, kto będzie po prostu wykańczał. No tutaj widzicie, że się urwał, ale nie zawsze udaje nam się oderwać od obrońców. Jego szybkość sprintu jest całkiem ok, ale Jeżeli nie uda nam się w tym pierwszym tempie oderwać, to po prostu obrońcy nas bez problemu łapią i odbierają nam piłkę. Tutaj już widzicie wszystkie gole, jakie udało strzelić mi się Anglikiem, bo naprawdę jeżeli uda nam się dojść do sytuacji, wykończenie jest znakomite, szczególnie woleje, które na karcie wyceniane są na jedynie 79 bodajże. Nie czuję się tego, naprawdę to, co on robi z piłką, jest znakomite. Tak więc jeśli lubicie mocnych, silnych napastników, którzy potrafią główkować, niekoniecznie jesteście typem gracza, który musi mieć dużo sztuczek, Harry Kane powinien wam bardzo przypasować, ale wstrzymałbym się z zakupem do jego karty TOTS, która myślę, że nie będzie jakoś zabójczo droga, a na pewno będzie jeszcze lepsza niż jego fioletowa wersja, która, tak jak mówię, naprawdę zaskoczyła mnie tym, że jest dobra, jest to dobra karta, nie spodziewałem się tego, podchodziłem dosyć sceptycznie do tego zawodnika, bo myślałem, że to będzie taki kloc, którym nie będzie się dało nic zrobić, ale jeśli go wyczujecie, naprawdę gra się nim fajnie, no tylko trzeba po prostu wiedzieć, czego można się spodziewać po tym zawodniku. Radzę wam też uderzać dosyć często z dystansu, bo jak widzieliście, naprawdę to się udaje, tak więc słuchajcie, to by było na tyle w tym odcinku, mam nadzieję, że wam się podobało, jeśli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, jeśli chcecie zobaczyć poprzedni odcinek pod lupą, możecie teraz kliknąć w kartę Roberta Lewandowskiego, która pokazuje wam się na ekranie. No i co? To był Koza, kanał Koza Sport, na razie. Piona.